Wyobraź sobie świat, gdzie drapacze chmur przebijają obłoki, lżejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Wyobraź sobie implanty medyczne, idealnie zintegrowane z ludzkim ciałem, przyspieszające gojenie i poprawiające jakość życia. Wizualizuj statki kosmiczne, zapuszczające się dalej w kosmos, przesuwające granice eksploracji. To nie science fiction, to obietnica tytanu, metalu gotowego zrewolucjonizować naszą przyszłość. W tej eksploracji tytanu zagłębimy się w jego fascynującą historię. Odkryjemy naukę kryjącą się za jego niezwykłymi właściwościami i poznamy jego obecne i potencjalne zastosowania. Dołącz do nas w urzekającej podróży do świata tytanu, metalu, który nie tylko kształtuje naszą teraźniejszość, ale także trzyma klucz do jaśniejszej, bardziej zrównoważonej i zaawansowanej technologicznie przyszłości. Co czyni tytan tak wyjątkowym? Dlaczego jest to metal pierwszego wyboru dla tak różnorodnych zastosowań? Odpowiedź leży w jego unikalnym połączeniu właściwości, które wyróżniają go spośród innych metali. Tytan jest tak wytrzymały jak stal, ale znacznie lżejszy, co czyni go idealnym do zastosowań, gdzie waga ma kluczowe znaczenie, takich jak konstrukcja samolotów i statków kosmicznych. Co więcej, tytan wykazuje wyjątkową odporność na korozję, nawet w najtrudniejszych warunkach. Wytrzymuje korozyjne działanie wody morskiej, co czyni go niezbędnym w zastosowaniach morskich i pozostaje niewrażliwy na płyny ustrojowe, co czyni go biokompatybilnym materiałem odpowiednim do implantów medycznych. Te cechy, w połączeniu z jego względną obfitością na Ziemi, sprawiają, że tytan jest naprawdę niezwykłym metalem o potencjale zrewolucjonizowania niezliczonych aspektów naszego życia. Nasza historia zaczyna się pośród surowego piękna Kornwalii w Anglii pod koniec XVIII wieku. W 1791 roku William Gregor, duchowny i chemik amator, odkrył czerwono-brązowy minerał w czarnym, magnetycznym piasku w pobliżu wioski Manakan. Gregor nie wiedział, że natknął się na nowy pierwiastek o niezwykłym potencjale. Ograniczony narzędziami naukowymi swoich czasów, Gregor nie był w stanie w pełni wyizolować i zidentyfikować nowego pierwiastka. Jego odkrycie, opublikowane w czasopiśmie Crell's Annalen, wzbudziło ciekawość, ale nie zdobyło szerokiego uznania. Tajemniczy pierwiastek ukryty w kornwalijskim piasku pozostał w dużej mierze nieznany, czekając na swój moment, by wyłonić się z cienia.
4 lata po odkryciu Gregora, w 1795 roku, niemiecki chemik Martin Heinrich Klaproth wyizolował nowy pierwiastek z próbki minerału znanego jako rutyl. Dostrzegając związek z wcześniejszą pracą Gregora, Klaproth nazwał pierwiastek tytanem, inspirując się tytanami z mitologii greckiej. Skrupulatna praca Klaprotha i jego ugruntowana reputacja wyniósł odkrycie tytanu na pierwszy plan dyskursu naukowego. Potwierdził obserwacje Gregora i utrwalił uznanie tytanu jako nowego pierwiastka. Jednak pomimo tych przełomowych odkryć, wyizolowanie czystego tytanu pozostało poważnym wyzwaniem. Techniki dostępne w tamtym czasie okazały się niewystarczające do wydobycia tytanu w czystej postaci, pozostawiając naukowców z pragnieniem odkrycia sekretów tego kuszącego pierwiastka. Reklama. Marzysz o inwestycji w złoto, ale myślisz, że to dla wybranych? Z GoldSaver zmienisz zdanie. GoldSaver to innowacyjna platforma, dzięki której możesz zacząć oszczędzać w fizycznym złocie już od 50 zł. Wpłacaj dowolne kwoty, małe lub większe, i sukcesywnie buduj swój majątek w złocie, niezależnie od twojego budżetu. Kupujesz złoto po cenie obowiązującej w dniu wpłaty. Dzięki temu zawsze wiesz, ile złota trafi na twoje konto. Nie musisz kupować całej sztabki od razu. Każda wpłata przybliża cię do posiadania prawdziwego złota, które możesz odebrać osobiście lub zamówić z dostawą do domu. To prosty i bezpieczny sposób, by chronić swoje oszczędności przed inflacją, jednocześnie korzystając z elastyczności wpłat. Złoto to pewność i stabilność. Chronisz wartość swoich pieniędzy, a gdy zajdzie potrzeba, GoldSaver odkupi twoje złoto po cenie rynkowej. Zarejestruj się z linku i zyskaj aż 100 zł bonusu na start. Nie masz czasu pamiętać o oszczędzaniu? Ustaw automatyczne wpłaty i obserwuj, jak rośnie twój kapitał. Dołącz do tysięcy zadowolonych użytkowników. Kliknij w link w opisie, aby zacząć oszczędzać w złocie już dziś z GoldSaver. Aby naprawdę zrozumieć wyjątkową naturę tytanu, musimy zagłębić się w układ okresowy pierwiastków. Tytan ma liczbę atomową 22, tytan należy do metali przejściowych. Ta rodzina pierwiastków wykazuje unikalne połączenie właściwości, stanowiąc pomost między wysoce reaktywnymi metalami alkalicznymi a bardziej stabilnymi pierwiastkami. Położenie tytanu wśród metali przejściowych wskazuje na jego niezwykłą wszechstronność i zdolność do tworzenia silnych wiązań z innymi pierwiastkami. Jego stosunkowo niska masa atomowa w porównaniu z innymi metalami przejściowymi, takimi jak żelazo i miedź, sugeruje jego zaskakująco lekką naturę. To unikalne połączenie wytrzymałości i lekkości stawia tytan w lidze samej w sobie, fascynując zarówno inżynierów, jak i naukowców.
Prawdziwie niezwykła natura tytanu ujawnia się, gdy badamy jego właściwości fizyczne i chemiczne. Jego najbardziej cenionym atrybutem jest wyjątkowy stosunek wytrzymałości do masy. Funt za funt. Tytan jest jednym z najmocniejszych metali znanych ludzkości. Ten niezwykły stosunek wytrzymałości do masy sprawił, że tytan zmienił reguły gry w branżach, gdzie redukcja masy przekłada się na lepszą wydajność, oszczędność paliwa i ogólne oszczędności kosztów. Poza swoją wytrzymałością, tytan szczyci się imponującą odpornością na korozję. Ta wyjątkowa odporność na korozję sprawia, że tytan jest idealnym materiałem do zastosowań, gdzie długowieczność, niezawodność i minimalna konserwacja są najważniejsze. Jeśli chodzi o przesuwanie granic inżynierii i osiąganie wyczynów zarówno prędkości, jak i wytrzymałości, niewiele materiałów może równać się z niezwykłymi właściwościami tytanu. Jego wyjątkowy stosunek wytrzymałości do masy i odporność na wysokie temperatury sprawiły, że jest on niezbędny w przemyśle lotniczym i kosmicznym. Od eleganckich kadłubów naddźwiękowych odrzutowców po skomplikowane elementy potężnych silników rakietowych, tytan odgrywa kluczową rolę w umożliwieniu nam wzbijania się w przestworza i podróżowania poza atmosferę naszej planety. Niezwykła wytrzymałość tytanu zapewnia integralność strukturalną w ekstremalnych warunkach, a jego lekkość przyczynia się do oszczędności paliwa i zwiększenia udźwigu. Nic dziwnego, że tytan zasłużył sobie na miano kluczowego materiału w dążeniu do podboju nieba i dalszej eksploracji kosmosu. W dziedzinie medycyny, gdzie precyzja, biokompatybilność i trwałość są najważniejsze, tytan okazał się prawdziwym ratunkiem. W przeciwieństwie do wielu metali, które mogą wywoływać niepożądane reakcje w ludzkim ciele, tytan wykazuje wyjątkową biokompatybilność. To sprawiło, że tytan stał się materiałem z wyboru dla szerokiej gamy implantów medycznych, od endoprotez stawów i płytek kostnych po implanty dentystyczne i rozruszniki serca. To tylko kilka przykładów tego, jak niezwykłe właściwości tytanu zmieniają opiekę zdrowotną, oferując nadzieję i uzdrowienie potrzebującym. Podczas gdy wysokowydajne zastosowania tytanu w lotnictwie i medycynie często kradną show, jego niezwykłe właściwości znalazły również swoje miejsce w naszym codziennym życiu. W świecie sportu stosunek wytrzymałości do masy tytanu zapewnia przewagę konkurencyjną.
Golfiści mogą posłać piłkę dalej dzięki lekkim, ale mocnym główkom kijów golfowych z tytanu, a kolarze mogą łatwiej pokonywać strome wzniesienia na rowerach wykonanych z lekkich tytanowych ram. Poza korzyściami związanymi z wydajnością, trwałość i odporność tytanu na korozję sprawiają, że jest to idealny materiał na sprzęt sportowy narażony na działanie trudnych warunków. Urok tytanu wykracza poza sport i sięga świata mody i ozdób osobistych, oferując unikalne połączenie stylu, trwałości i komfortu. Stojąc u progu nowej ery postępu technologicznego, tytan ma odegrać kluczową rolę w kształtowaniu przyszłości. Wyobraź sobie świat, w którym druk 3D pozwala nam tworzyć złożone struktury tytanowe z niespotykaną dotąd precyzją i wydajnością. W dziedzinie energii odnawialnej odporność tytanu na korozję i wysoka temperatura topnienia sprawiają, że jest to obiecujący materiał dla zaawansowanych paneli słonecznych i ogniw paliwowych wysokotemperaturowych. Trwałość i możliwość recyklingu tytanu zwiększają jego atrakcyjność jako materiału do tworzenia długotrwałych, przyjaznych dla środowiska technologii. Naukowcy badają zastosowanie tytanu w opracowywaniu protez kończyn nowej generacji, wszczepialnych czujników i biokompatybilnych rusztowań do regeneracji tkanek. Tytan to kluczowy element w kształtowaniu bardziej zielonej przyszłości. Jego trwałość i odporność na korozję zmniejszają odpady. Tytan jest wysoce przetwarzalny, zachowując swoje właściwości po recyklingu, co minimalizuje potrzebę wydobycia. Lekkość tytanu zmniejsza zużycie energii w motoryzacji i lotnictwie, poprawiając efektywność paliwową. Tytan ku mocniejszej, lżejszej i bardziej zrównoważonej przyszłości. Od skromnych początków jako ciekawy minerał odkryty w kornwalijskim strumieniu do obecnego statusu kamienia węgielnego współczesnej technologii, podróż tytanu była niezwykłą transformacją i nieskończonym potencjałem. Jego wyjątkowy stosunek wytrzymałości do masy, niezwykła odporność na korozję i biokompatybilność urzekły wyobraźnię inżynierów, naukowców i innowatorów, wypychając go na pierwszy plan niezliczonych branż. Byliśmy świadkami jego transformacyjnej mocy w lotnictwie, gdzie pozwala nam sięgać gwiazd z lżejszymi, mocniejszymi i bardziej wydajnymi samolotami i statkami kosmicznymi.
Podziwialiśmy jego zdolności poprawiające życie w medycynie, gdzie bezproblemowo integruje się z ludzkim ciałem, przywracając mobilność, poprawiając zdrowie i przedłużając życie. Doświadczyliśmy jego obecności w naszym codziennym życiu, od sprzętu sportowego, który pomaga nam przekraczać nasze fizyczne granice, po biżuterię, która zdobi nas elegancją i trwałością. Jednak historia tytanu jest daleka od zakończenia. W miarę jak zapuszczamy się dalej w XXI wiek, wiek zdefiniowany przez szybki postęp technologiczny i rosnącą świadomość ograniczonych zasobów naszej planety, tytan jest gotowy do odegrania jeszcze ważniejszej roli. Jego unikalne połączenie właściwości czyni go idealnym materiałem do sprostania niektórym z najpilniejszych wyzwań świata, od opracowywania zrównoważonych rozwiązań energetycznych i zmniejszania naszego śladu węglowego, po rozwój technologii medycznych i eksplorację rozległych granic kosmosu. W miarę jak odkrywamy pełen potencjał tego niezwykłego metalu, jedno jest pewne: tytan będzie nadal kształtował nasz świat, tworząc przyszłość, która jest mocniejsza, lżejsza, bardziej zrównoważona i pełna możliwości. Zasubskrybuj kanał, daj lajka i do zobaczenia w następnym odcinku.